No, podjedziesz coś dzisiaj czy nie?
No to dzieciaku, a nie? Ucz się.
No pokaż coś. Dawaj środek, bez sadzawkę.
Nie no, tam to nie.
Majster, pokaż na co cię stać. Dobry z niego ogon, ja widzę. Ale idzie. Leci ogon. Dej mu! Widzowie, no chyba możemy zaliczyć, no. Myślałem, że już idziesz na łatwiznę i tędy chciałeś. <laughs> No i nieźle. Przez skarpę przejechał. Zobaczcie, tu jest z metr skarpy tak naprawdę, kurde. Myślałem, że na łatwiznę pójdzie i tędy wiedzie, ale nie. Dobry z niego ogon. Lub. Leci Krzysiu. Ale mu dał. <laughs> No, tym razem na łatwiznę poszedł. <laughs> No, podlaski kaskader w natarciu. Ale poszedł. Poszli konie.
Kurwa, zagał mnie.
Bagina kumie!
Jak tam? Dobry z niego ogon. <laughs>
Bagina gniezda, kurwa.
Kurwa, żeś zagał mnie. Uuu, panie.
Kocia, panowie!
Idzie dobrze.
Dobry z ciebie ogon.
No to nie.
<laughs> No, Michałek, próbujesz?
Nie wiem, czy się nie wygłupię.
Patryk zaraz wjeżdża.
Dobra, jadą, walę tamten.
Zadowolony jesteś, co?
Ja już się podjarałem.
<laughs> Dobra, pierwszy raz wjechał, zobaczymy teraz, jak mu pójdzie. Majster! Kurwa, dobre. Za mocno przybliżyłem się. Dobrze. Powiem tak.
Ej, mało brakło.
No mało, mało. Słusznie mówisz.
Ła.
Kurde, ja na przybliżeniu nagrywałem, myślałem, że jest już oddalony. Dawaj, Michał! No, startuje Patryk. O, kurwa, wyszedł.
Dwusów to dwusów. Dobra, jedzie Baginia. 525, pierwszy motor. Najlepsza propozycja na start. Tu super poszło.
Kurwa tak!
Ale zadowolony. Pierwszy raz tu wjechał. No prawie.
O, plastik.
Jakby cię nie ściągnęło w tą stronę, to byś wjechał tu. Bo prędkość miałeś dobrą, tylko tu cię ściągnęło.
Ty nie masz jakichś założeń?
Dobry ogon.
Co? O? Strasznie się kurwa szybko kończy.
Nie? Czyli na dwójce to wiesz. To jest inaczej.
O, Patryk z miejsca.
Mało brakowało.
Da radę z miejsca? Nie, no nie ma.
Kurwa,
Jak Patrios ma 7,4 opony.
No, spróbujemy teraz z wyskokiem. Znaczy ja nie spróbuję, ja tylko kameruję. Prawie, prawie. Poczekaj, ja wejdę na... To wytniemy.
Ale czekaj, czekaj.
Ja wejdę pod ten. Ja wejdę pod dół, tak żebyś mnie przeskoczył. Będzie ciekawiej.
Słuchaj, przejedź tędy teraz na prosto i się złoży.
<laughs> O, jeszcze gleba. <laughs> No, to powtórka.
Nie, muszę powietrza złapać.
Kurwa. Myślałem, <laughs> że nie będziesz nade mną. <laughs>
Dawaj, Krzyku.
Dobra, Baginiak startuje. 5, 2, 5. Ale poszło. 5, 5, 2, 5 to 5, 2, 5. Dobrze poszedł, co? Dobry ogon. No, znowu będzie skakane. Uda się czy nie uda? Widzowie, trzymamy kciuki. Kocia. Nie. Za dużo.
Mocy za mało. I raz. I raz. I raz. I raz. I...
15 minutes later.
Tak to właśnie wygląda na tym krosowaniu, widzowie. Każdy to musi przeżyć. Niestety. O, kurna kopka. Jeden kopie, drugi jeździ.
Ja pierdolę.
Czwarty się śmieje. Tak to właśnie wygląda. Kto jeździ, ten wie. Słusznie. Jedzie Michałek. Zaraz zobaczymy, co on tam kurna pokaże. Gdzie zaczął? O, nalajcie. Poszedł.
Brawo, Michałek!
Michałek, jakbyś nie odpuścił tu tak w połowie podjazdu, to byś jak zły skoczył.
3 hours later.
Dobra, minęła godzina. Widzowie, gratulacje. Ocia. To są emocje, kurna, jak uda ci się w końcu odpalić po godzinie. To są emocje. To jest Honda. No ale... Ach, kurwa.
Za dużo
Z chuja mąki, jak mój nieczynny.
O, dobra, następny skok. To po prostej wiedź! <laughs> Prawie. Nie ma co się śmiać, bo dobrze poszło. Dobra. No teraz to się chyba uda. Ale poszedł jak dzik w sosnę. Kurwa, dzika kuna w agreście. <laughs> Lux. Ogień. Ach, no na samym końcu.
O kurwa, mało brakło.
Na górę wciągasz?
Do góry?
Gdzie, kurwa? Do dołu!
Na dół.
<laughs> Zmotywowany, nie odpuszcza.
Poszli konie po betonie.
<laughs>
Dobrze! Pół tego lasu, żem wyciął.
<laughs>
Kurwa, ale mnie Baginiak, ja ci mówiłem o tamtym podjeździe.
Dobrze.
A zajebałeś ten kamień tu, czy nie? Czy minęłeś?
Nie, nie wiem, nie widziałem, ja tylko za oczy zamknąłem, bo tu drzewo było.
A widzieć nie widziałeś, ale czułeś czy nie?
Ej, Wacław, tu jest kamień taki z 30-40 cm wystaje, ja na nim chyba właśnie tą rękę rozwaliłem.
No mówię ci, że pół tego lasu wyciąłem.
Ale tu patrz, ja go widzę stąd, ten kamień.
<laughs>
Odstaje, tu jest taka wyrwa.
Żeby nie te drzewa, to bym tu wjechał.
Daj do dołu i zobacz ten kamień, ja w niego centralnie przyjebałem kołem.
A, ten, okej.
Tamten?
No.
O, ten chyba.
Nie, nie trafiłem.
No bokiem go minąłem.
Ty ten, felga by była scentrowana.
Jedziemy tam jeszcze? Taka fajna spokna jest, poskakać.
Kurde, z bliska to nawet ładny jesteś. <laughs>
Kocia. Dobra, co ja z nim zrobię teraz?
Daj mu, daj mu.
Jakoś dupeczkę znajdzie zawsze na kokatera.
Daj mu, coś będzie.
Co?
Jakąś dupeczkę się odezwie może na Instagramie.
No to nie! Tej gościu!
Daj mu opór. Zobaczymy, co się stanie.
Wjedziesz jeszcze raz tu brykniesz?
No ale ten kamień mnie przeraził teraz.
Ale nie, no to bokiem go mijasz,
Po co mu
Ale to
prawą stroną.
pokazywałeś go?
nie patrz na niego, tylko oczy zamknij.
Jak ja drzew nie mogłem ominąć.
Mogłeś, mogłeś.
Zamykaj oczy, jak widzisz drzewa.
Musisz oczy zamknąć.
Tu zamknąłem.
<laughs>
No serio.
No ja tu też kiedyś, bo gałęzią najgorzej jak się dostanie.
Albo weź się zatrzymaj ten kamień, wypierdol, wyrwij go.
Nie no, chociaż przeszkoda będzie.
Co?
Przeszkoda.
O, Michałek atakuje. O, patrz! Jak nikt się nie patrzył, to wjechał, no. Ale będzie zadowolony, że go nagrałem.
O kurwa.
Kurwa, jak skoczył. Kocia!
No bagien! Nie chcę nic mówić, ale cię to gonił.
Ty już, który to level 34, do 100 jeszcze daleko.
Ale ja więcej podjechałem jak on!
No ty już level wyżej jesteś.
No nie tu, jak on stamtąd chciał?
Ej, nie tu!
Jak on stamtąd chciał w prawo pojechać?
Majster! Nie tu!
Majster, tutaj to walisz z połowy podjazdu.
Kurwa.
No to dawaj tu, stamtąd.
Nie w tą stronę! Na O kurwa, Michał.
Słusznie! To było dobre! To było coś!
A co tu kurwa, kamień jakiś?
Ale mam to!
Ja pierdolę!
Weź go, Michał, spróbuj wyrwać!
Żeś to nie powiedzieli, że tu taki ten jest.
A zobacz, czy on do wyrwania, ten kamień.
Weź, weź!
<coughs> Nie no, poważnie, bo ja na nim też rękę rozwaliłem, Michał.
Chory powiedział, no to kurwa panowie.
Mówiłem, że trafi w ten kamień.
Ja się przestraszyłem, bo już prawie tu...
Kamień minęłem, mało brakowało.
Nie no, delikatnie walnęłeś w kamień.
Nie, tak jeszcze <laughs> kawałeczek jesteś.
No ale tu to już jest podjazd taki kurwa hardkorowy. Dobry ogień.
Uważaj, uważaj, uważaj. O ty, czekaj.
Uważaj, bo tu nieszkolony ogon jedzie.
Tak jest! Kocia!
Zaliczone.
To dawaj, byku.
Szła! Wszyscy wściekli! Krzychu, kadetem teraz! O kurwa!
Ło.
Kierownica się złamała.
Jesteś cały?
Ty żyjesz?
Ja kurwa, nie wiem, czy to nagrałem. O kurna, złamał kierownicę.
O kurwa!
Ale... Pierdziel. Dobrze, nie szczęką. Widzowie, kierownicę wyrwał. Trochę udało się to nagrać. Ajajaj. No jeszcze takiego upadku nie widziałem, żeby się wbić i wyrwać kierownicę.
Maciek, przypucuj się widzą, czemu nie wjeżdżasz.
Chory jestem.
Na co?
<laughs> Na niedojebanie mózgowe.
Co? No kurde, cała ekipa jeździ.
Nie można dzisiaj, no.
No i tak to jest. Zobaczcie widzowie, kurde, jak się lalka prezentuje. No, luksus. Mam trochę problem z ręką, także ten weekend jeszcze, znaczy się sobota jeszcze kocia, niedziela odpoczynek,
To Michał powinien.
Tego zaliczyłem chyba za trzecim czy czwartym razem, tam
a za tydzień przychodzi czas tuningu i remontów takich delikatnych.
Tu też ich wyryli, kurwa.
to ja tak kurwa nogi trochę.
Czy będzie kocia? Co ja tam mam za oponkę? Na Rumunię będzie trzeba zmienić. Ja to miałem plan, żeby na Rumunię kupić, kurde, dwupaka. Słusznie. Nie pierdziel, że ty będziesz chciał tą Hondą wjechać, papijos. Naprawdę? Ale co, manetka przy kieszeni na łudzie będzie trzymał?
Nie, jak wejdzie, no to zobaczymy, ale czekaj. Nie chcę nadziać się.
Maciek, tędy terenówką zjeżdżaliśmy, co? Znaczy się, ty z Jarkiem zjeżdżałeś. Tak było. Ty, ale ty jeszcze wtedy młody i głupi, co?
Co?
Młody i głupi byłeś.
No, to było ze 2 miesiące temu.
<laughs> Nie no, z rok temu.
Nie no, ze dwa, z rok.
Kurde, ale to były wariackie czasy.
Były.
Wiedział, może by terenówkę kupił jakąś? Co?
Chuj, ja wezmę ją na siebie, tylko jej nie złomujemy, tylko ją sprzedajemy, bo ja nie będę miał czasu, żeby ten...
Terenówkę. Żeby ją naprawiać.
Żeby wyrejestrować, bo ja pracuję, kurwa. Żeby zgłosić papiery. Jakiegoś kurwa takiego niezniszczalnego.
I to jakieś Pajero.
Może ktoś z widzów by miał, co?
No ale drogie takie kurna to sprzęt.
Ale właśnie, tak jak oni kupili tego Nissana Torrano, czy jakoś tak się nazywa, za 7000 go jebią jak pojebani.
Ale kto?
Grzymalaki.
Tak?
No.
Na coś rzucali ostatnio.
To by było coś.
Terenówka fajna.
No kurwa, na wieczory?
Wieczorem, no tylko że nie ponagrywamy z tej terenówki za wiele w nocy. Chociaż lustrzanką to by się dało, bo
Czemu? Lustrzanką zapierdolimy ledy na dach. Wyjebane.
GoPro to lipa, w nocy się nie da nagrywać, a lustrzanką.
Nie, GoPro to nie, ale lustrzanką niekoniecznie musimy w nocy, możemy tak.
Halogeny po 100 wat, każdy na czoło, jak ja kiedy, akumulatory na plecach.
Słusznie. Akumulatory i eksportacja.
I ogień.
Ale tam kurwa działają. Będzie coś z tego?
O, już zespawali piachem.
Ja.
Piachem i na gumy do rzucia poszło, kocia.
Majstry to majstry. Tam zobacz ta. Jak myślisz?
Life'a z takiej kamery prowadzić, to fajnie by było jakoś to.
Zgadnij!
Life'a. Już trzeba po podlaskiemu mówić.
Tam gdzieś.
No, gdzieś kaczorek live'y prowadzi.
Już nie mówi się live, tylko live.
Możemy go odwiedzić jeszcze dzisiaj, co? Zajechałbyś, Michał, na urodzinowe piwko z nim? Zero mu, karmi mu kupić.
Może gołębnik na urodziny.
Czekajcie, on w domu, kurde, czy nie w
Szwagier mojego kolegi, co to się stało?
Lekka kraksa była, można by rzec.
Jak on ci to kurna skręcił? Gdzie to pękło?
O, tutaj pękło, tu się włożyło, tu się skręciło. Na razie chodzi, ale tempomat dobry jest, powiem ci.
Ale i tak dobrze, że ten. Nie boli cię nic?
Nie, tylko trochę, zobacz, od dziury mu tutaj po tym. Tu dostałem, nie? Na uda poszło.
I nogą wyłamałeś kierownicę.
No. Wiesz, ręce mi się wymknęły, nie? O tyle dobrze, że tu nie poszły.
No bo wbiłeś. Tak, dobrze, że nie ten, bo...
No, zaraz by... <laughs> Nie kaftan, tylko gips.
No. A kopaniarz chyba tak właśnie ręce połamał, że tu mu wpadły i wiesz, poleciał, kurwa, no.
Tak? Kurwa, ja to nie wiem, w pizdu wezmę, też wykręcę. To dobre i niedobre, na gałęzie dobre.
Znaczy, to jest dobre w góry, wiesz, w drzewa jak są ten, a tak na żwirowni to nie bardzo.
No właśnie o to chodzi, nie? Na żwirownię to tam chuj cały daje, nie?
To nic nie daje.
Klamki, nie łamki zamontować i tyle, tak.
Pamiętaj, szczęście w nieszczęściu, że ona <laughs> pękła. Nieźle. Szybko ogarnięte.
Tak. Serwis u Stasia.
Dobry wieje.